Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Takie rzeczy to tylko u nas w Jakubowie. Zaczął chyba puszczać zawór tutaj i troszeczkę R S M-u yy, zaczęło już tutaj ciec, słuchajcie. Ale no jakoś specjalnie dużo nie uciekło, bo yy, było pod sam, pod samiuśki koreczek, a tylko, tylko to z szyjki uciekło. Niby niedużo, ale czas zauważone, przyjechałem do rodziców tutaj odśnieżyć, bo zawierucha troszeczkę jest. Także nie tylko yy, na wschodzie, na południowym wschodzie, ale i u nas też zima jest. No i trzeba było odpalić pompę i przypompować w razie czego ten R S M, żeby później nie było żadnych problemów, prawda? Nie daj Bóg, on puściłby w nocy i to wszystko by jeszcze na dobrą sprawę do stawu wyleciało. Dopiero byłaby by, by tragedia. Ale na szczęście, na szczęście pory zauważone. Akurat, że przyjechałem tutaj e, troszeczkę odśnieżyć. No i napotkałem taką, taką rzecz, którą, którą tak jak widzicie zresztą na załączonym obrazku, e, od razu się tym zająłem. O, już jest pusto, już jest przepompowany, zaraz bąbelki będą szły. Ja, już jest pusto. Muszę przełączyć, bo oczywiście nie wziąłem kamerki, bo skąd miałem wiedzieć, że takie coś się wydarzy? Więc telefonem nagrywam. Yy, I no i nie mam jak trzymać kamerki, także za chwileczkę znowu się utrzymy. O i tak, tak dzisiaj praca moja wygląda. Yy, tak tylko z grubsza tutaj poodśnieżam, bo jak widzicie najmniejszego sensu nie ma odśnieżania, bo tu cały czas wali śnieg. Yy, i, i cały czas gdzieś tam podwiewa, także tylko, tylko to, co uda mi się tutaj teraz odśnieżyć, żeby był przejazd, żeby można było samochodem wjechać. A resztę oczywiście zostawiam, nic tam na, na go tak yy, nie robię tego powiedzmy idealnie, o, tylko tyle, tyle o ile, aby był przejazd, bo tam świata w ogóle nie widać, także najmniejszego sensu, prrr, Baśka, do góry, yy, najmniejszego sensu nie ma moja praca, ale zawsze troszkę, chociaż po to, by samochodami można było przejechać. Yy, I w tym przypadku też stawek pełni idealną funkcję zbiornika retencyjnego na, yy, na wodę stałą, znaczy w postaci stałej. O. Także później będzie skąd czerpać.
No i tak, takie sytuacje właśnie potrafią się przydarzyć, słuchajcie. Zwykła zima, przyjeżdżam, chcę odśnieżyć, a tu proszę, łup, leci R S M ze zbiornika, gdzieś się tam rozszczelniło coś i, i co chwilę trzeba mieć oczy dookoła głowy, przy tym wszystkim trzeba chodzić, także, także sami widzicie, jak to jest. O, tu już ja drogę też troszkę odśnieżyłem, przejechałem, ale mm, patrzę <laughs> na to, co się dzieje teraz. To chyba, chyba będę musiał jeszcze raz przejechać e, łyżką po tej drodze, żeby choć trochę odśnieżyć, bo przywoziłem dzieciaki z, z przedszkola. No to już tutaj e, ledwo, ledwo przejechałem, a na podwórku, <laughs> na podwórku jeszcze się zakopałem w swoim Fordzitsu. Także no są, są tutaj warunki jak na razie ekstremalne. Teraz tak, żebym ekstremalnie ja się nie wpierdzielił do stawu, bo dopiero będzie jazda. No i to tak, tak króciutko, tylko dzisiaj kilka słów. O, jest, jest pod spodem jest szklanka, jest zamarznięte i można, można sobie jeździć jak na, e, jak na łyżwach. Panczynówki zakładać i po podwórku można tutaj uprawiać łyżwiarstwo szybkie. I tym oto akcentem kończę króciutkiego, dosłownie kilkuminutowego vloga. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.